Siema, zapraszam do oglądania kolejnego odcinka na moim kanale. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobać.
I co, paskudo? Warto się tu jeszcze rozejrzeć.
Psiakre.
Rozbij solne stalagmity, żebym mógł wyjść.
<laughs> Nareszcie. Serdeczne dzięki, Wiedźminie.
Nie jesteś Reynaldem.
O, jaki domyślny. Szkoda, że tak późno.
Nie panuję nad ciałem! Zabij go! Szybko!
Nie wyjdziesz z tej kopalni.
Wyjdę! Jesteś słabszy niż tamten. Najpierw cię zabiję, a potem wleję się w twoje ciało. Co za siła, dobrze! Zabiję twoimi rękami każdego, kto wejdzie mi w drogę.
Możesz zamknąć na to Irda i wypchnąć go z ciała.
Czas rozprawić się z Czerwonym Morem.
Ciężko było.
Reynald nie żyje od dziesięcioleci, ale ciało się nie rozłożyło. To pewnie zasługa demona. Dziwne. Nigdy nie widziałem takiej zbroi. A medalion przedstawia głowę wilka, ale jest płaski.
Wreszcie Osmund przysłał kogoś. Bogom niech będą dzięki, jeśli jeszcze obchodzi ich ten zasrany pan.
Mordzio.
I tobie, oczywiście. Nie mogę uwierzyć, że już go tu nie ma. Były takie chwile, kiedy nie wiedziałem już, czy jestem Reynaldem, czy Czerwonym Morem.
Cała przyjemność po mojej stronie, ale nie przysłał mnie Osmund, tylko kapłan Wiecznego Ognia. Jak to się stało, że skończyłeś uwięziony z Czerwonym Morem?
Sekciarze chcieli, żebym pozbył się demona zarazy. A gdy tylko pojawiły się pierwsze oznaki opętania, zamknęli mnie w kopalni. Mogli chociaż przysłać egzorcystę, powiadomić cech, cokolwiek. I jeszcze te trupy w korytarzach, porzucone na chwałę wiecznego ognia.
Tak, widziałem. Demon zarazy miał szczęście, że tu wszedłeś. Wiedźmiński immunitet na choroby sprawił, że jego obecność nie zniszczyła twojego ciała.
Cholerna ironia losu. Musiałem skupić całą swoją wolę, żeby nie dać mu uciec, póki nie uwięziłem nas w solnej jaskini.
Wcześniej opętywał chorych, ale jego istota szybko ich deformowała. Pozmieniali się we wściekłe bestie, które nie mogły umrzeć.
Te wszystkie pochodnie, głosy, to nie byłeś ty?
<laughs> Jeszcze pytasz? Mur chciał cię tu zwabić i oszukać. A ja byłem zbyt zmęczony, żeby w ogóle zauważyć twoją obecność. Przynajmniej na początku.
Kim właściwie jesteś? Nosiłeś medalion z głową wilka, ale inny niż mój.
A co w tym dziwnego? Sam zaprojektowałem oryginalny wzór i sam go zrobiłem. Jak każdy w Kaer Morhen.
Możesz, kur...
Gratuluję zdolności manualnych. Ja swojego nie zrobiłem. Dostałem go od mistrza, jak każdy w Kaer Morhen. Może za twoich czasów wyglądało to inaczej. Właściwie w którym
No i teraz się okaże.
przyjechałeś do Diablego Dołu?
W 970... A może 80?
Takie 300 lat temu.
A nie wiem, psia krew. Moje wspomnienia są jak za mgłą.
Reynald, to było ponad 300 lat temu.
Co? Nie, niemożliwe, nie, niemożliwe. Nie, nie, nie! Przecież kogoś by przysłali. Najwyżej 5, 10 lat po moim zaginięciu. Osmund! Osmund by mnie znalazł. Kurwa.
Przykro mi. Wcześniej Czerwony Mur próbował podszyć się pod Wiedźmina. Skąd mogę mieć pewność, że tym razem rozmawiam z Reynaldem?
Zapytaj mnie o coś, o czym powinien wiedzieć tylko wilk i miejmy to za sobą.
Na pewno pochodzisz ze szkoły wilka? Twoja zbroja trochę przypomina tę z Kaer Morhen, ale ten kolor, ćwieki i pionowe pasy.
W siedliszczu ciągle podrzucali mi sprzęt. Mówili, że czego się nie dotknę, zmienia się w złoto. Ulepszałem zbroję na szlaku. To miał być prototyp dla całej szkoły. Ale nie zdążyłem nic z tym zrobić.
Tak zupełnie sam? I jeszcze bez warsztatu? Minąłeś się z powołaniem. Powinieneś był zostać płatnerzem albo chociaż krawcem.
Osmund też spisywał jakieś pomysły na ulepszenie tego pancerza. Mieliśmy obgadać je razem w Kaer Morhen.
Masz jakiś dowód na potwierdzenie twoich słów?
Przeszukaj moje ciało. W lewej kieszeni znajdziesz schematy. Możesz je sobie zatrzymać.
Wiedźmiński. Zapomniane, one będą lepsze od tych.
Myliłem cię, ale wydajesz się niestabilny. Muszę się upewnić, że zaznasz spokoju.
Więc zachowasz się jak wiedźmin, który spotkał brata w potrzebie.
Oczywiście, mordo.
Pozwolisz, żebym został upiorem. Pomożesz mi zamknąć moje sprawy.
Albo spalę twoje ciało na stosie pogrzebowym, jak należy.
A ja mam odejść niepogodzony ze światem, co? W bólu i pieprzonej goryczy?
A raczej tego ci nie życzę, mordo.
Braciszku z Kaer Morhen? Powiedziałeś, że przysłał cię kapłan. Przyprowadź go tu. Chcę z nim porozmawiać.
Niech będzie, ale to ma być tylko rozmowa, nic więcej.
Daruj sobie tę aluzję. Nie mam złych zamiarów. A nawet gdybym miał... Wiesz, jak szybko się mnie pozbyć, prawda?
Dobrze, pójdę po kapłana.
Nie rozumiem. Jak mogli na to pozwolić? Te wszystkie ciała. Krew. Nie miałem pojęcia. Reynald. Słyszałem, ile wycierpiałeś. Myślałem, że mogę ci pomóc, ale jak wynagrodzić coś takiego? Jestem tylko skromnym diakonem.
Skromny diakon czy hierarcha, jeden pies. Trzeba być zbrodniarzem albo hipokrytą, żeby zostać kapłanem Wiecznego Ognia.
Znalazłem tu ciało kapłana, który wolał dać się uwięzić z chorymi, niż opuścić ich w godzinie śmierci. To zbrodniarz czy hipokryta?
A kto go uwięził, co? Może gule, hm? Albo Czerwony Mur? A może, no nie wiem, może inni cholerni kapłani Wiecznego Ognia?
Popatrz na niego. Przecież to jeszcze dzieciak. Jakie zbrodnie mógł popełnić? Przekręcił zwrotkę hymnu, zapomniał o poście, dał się uwieść hipokrytom. To jego jedyna wina. Masz przed sobą rzadki okaz kapłana, tak poczciwego, że traktuje Wiedźmina jak człowieka. Ten chłopak jest inny.
Właściwie zła opinia o mutantach to nieporozumienie. <clears throat> W 16 rozdziale księgi napisano: oddasz szacunek każdej istocie żywej.
Pełno tu dowodów na ten wasz szacunek do życia.
Bo przeor mówił... Ach, to wszystko nie tak! Słuchałem ich całe życie, ale jak mam im ufać po tym wszystkim? Kościół miał chronić ludzi, przynosić nadzieję, ale po tym, co tu widziałem, co ja mam teraz zrobić?
Można być dobrym kapłanem.
Jak żyć?
Świetnie. Kryzys wiary. To chwila słabości czy szczery żal, hm? Co zrobisz ze swoją wiedzą, kiedy wyjdziesz z tej kopalni, co?
Czego właściwie chcesz? Jesteś bohaterem, powstrzymałeś katastrofę. Co może sprawić, abyś pogodził się ze swoim losem?
<laughs> Bohaterem. Wiesz, kiedyś obchodziło mnie większe dobro. Byłem młody, mogłem o nie walczyć, ale teraz jestem po prostu zmęczony. Nie mam siły ani chęci, żeby dyskutować o filozofii, ani cieszyć się.
Wiesz, kto teraz jest młody i gotowy do walki o większe dobro? Aby czynić dobro, nie trzeba należeć do instytucji. Ty też nie musisz.
Tak. Tak, masz rację. Koniec. Nie wracam do Novigradu. Może mógłbym zmienić to miejsce w lecznicę. I hospicjum. Tym razem prawdziwe. Wstąpiłem do kościoła, żeby służyć ludziom, a nie hierarchom.
Co ja robię? Oparłem się demonowi moru, a nie umiem odpuścić temu chłopakowi? Jakby nienawiść trzymała mnie przy zdrowych zmysłach.
Może tak było, ale to już przeszłość. Liczy się to, co zrobisz tu i teraz.
Twoja walka nie pójdzie na marne, przysięgam. Odejdę z kościoła i zrobię z tego grobowca oazę życia. W twoim imieniu.
Zmieniłeś coś, Reynald. Coś i kogoś. Co ty na to?
Z tym moim imieniem to nie przesadzajmy. Jestem tylko wiedźminem, nie bratem miłosierdzia. I chyba lepiej, żeby tak zostało.
To koniec. Powinniśmy stąd iść.
Na wieczny ogień. Ech. To znaczy, wiem, co muszę zrobić. Ale niełatwo wyrzucić z siebie 20 lat budowania wizji świata. Proszę, twoja nagroda. Dziękuję za pomoc.
Może wcale nie musisz wyrzucać wszystkiego. Fragmenty księgi, które przytaczałeś, brzmiały sensownie.
Tak uważasz? No, może i tak. Może wieczny ogień jest tam, gdzie jeszcze go nie szukałem.
Bywaj, były diakonie. Owocnych poszukiwań.
Powodzenia. Pyk, level up.
A gdyby tak poszukać notatek Osmunda, o których wspomniał Reynald, dokończyć ich zbroję. Trzeba się za nimi rozejrzeć, gdy następnym razem wpadnę do Kaer Morhen.
Stanie za cieniu wiecznej. Znajdź
Mam nadzieję, że się podobał. Załapkujcie, napiszcie komentarz.
29, 14.
Do zobaczenia na streamie lub w kolejnym odcinku. Cześć, cześć.